Zaczynamy od misji Nie z tej ziemi, w której udział mają także polscy naukowcy. Specjalnie dla Teleexpressu na deser Joanna Pinkwart rozmawiała z Mieszkiem Salomonem, inżynierem NASA i współtwórcą wiertła marsjańskiego łazika Perseverance.
Panie inżynierze, jaki jest ten polski wkład w tę marsjańską misję?
No, Polaków w JPL mamy paru. Ja pracuję jako inżynier na misji Perseverance i zajmuję się projektem wiertła do misji i testowanie teraz właśnie tego wiertła. To wiertło będzie pobierało próbki kamieni na Marsie i będziemy szukać właśnie życia albo też innych składów właśnie w tych kamieniach, co pokaże nam, że mogło istnieć życie na Marsie. Te próbki będą pobrane w tubkach, a później będą zostawione tam na powierzchni Marsa. Później następna misja przyjdzie i będzie brała te próbki i wrócą te próbki na Ziemię i wtedy będziemy je w stanie zbadać tutaj na Ziemi, w laboratorium.
Tym lądowaniem łazika Perseverance żył właściwie cały świat. Ludzie, którzy interesują się kosmosem, ludzie, którzy czasami coś o tym przeczytają, wszyscy wstrzymali oddech. Co tutaj się działo wśród was, którzy bierzecie w tym udział?
No, było dużo emocji. Zeszłym razem łazik lądował to w środku nocy, tym razem w południe, więc dużo więcej ludzi było w stanie oglądać. No, emocje zawsze są. Wiemy, że udało się zeszłym razem, to tak trzymaliśmy kciuki, ale to zawsze jest szansa, że coś się właśnie nowego stanie, co nie jesteśmy w stanie przewidzieć i bardzo dużo rzeczy musi się naraz podziać, żeby to wszystko się dobrze udało, a jedna rzecz może się zepsuć i nawet się nie dowiemy, dlaczego nie zadziałało.
Jakie największe obawy pan miał?
No właśnie przy lądowaniu nie miałem obaw, ja się bałem, że wiertło nie zadziała i dla mnie wstyd.
To w takim razie życzymy kolejnych udanych misji i zakończenia z powodzeniem tej misji.